Witam Państwa ponownie i właściwie nadarzyła się taka okazja, aby porozmawiać za pięć dwunasta. To znaczy ja wiem, że jest dziewiąta czternaście, ale właściwie za pół godziny, czyli tuż, tuż yy, rozpocznie się impreza, rozpocznie się wydarzenie bardzo ważne, bardzo ważne dla bardzo wielu mieszkańców naszego regionu, czyli Forum Sołtysów Województwa Śląskiego. Rzadko mówimy o tego rodzaju zdarzeniach. Dzisiaj mamy właśnie okazję, postanowiliśmy jej nie zmarnować. A Państwa i moim gościem wicemarszałek województwa śląskiego Beata Białowąs. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
I pani właśnie w zarządzie województwa odpowiada za, również za sprawy rolnictwa, czy powiedzmy tereny wiejskie, bo to dokładnie nie jest to samo. Czym innym rolnictwo, czym innym tereny wiejskie. Ale czy my możemy tak encyklopedycznie przypomnieć naszym słuchaczom, szczególnie tym mieszkającym właśnie w miastach, jakie znaczenie i jak duże są te, nazwijmy to, tereny wiejskie?
Panie redaktorze, właśnie chcę to bardzo mocno podkreślić, dlatego że rozmawiamy w Polskim Radiu Katowice, w mieście, w stolicy metropolii i na pewno dla pana, tak samo jak i dla naszych radiosłuchaczy, jeżeli ja bym powiedziała teraz, że województwo śląskie stoi na terenach wiejskich, to myślę, że radiosłuchacze by się zdziwili, więc dlatego może właśnie tak jak pan redaktor prosił, troszeczkę statystyki. Mamy w województwie śląskim sto sześćdziesiąt siedem gmin, proszę państwa. dziewięćdziesiąt sześć to są gminy wiejskie. Nie wiem, czy państwo to wiedzieli, a dodatkowo dwadzieścia dwie to gminy miejsko-wiejskie. Tylko czterdzieści dziewięć to gminy miejskie, proszę państwa. A co jest jeszcze też bardzo ciekawe, bo jak też rozmawiam z osobami, to nie, bardzo często też sobie nie zdają sprawy, że w naszym województwie śląskim mamy cztery subregiony, a w każdym z tych subregionów od pięćdziesięciu ośmiu procent do osiemdziesięciu pięciu procent powierzchni tych subregionów to są właśnie, proszę Państwa, powierzchnie zajmują tereny wiejskie. Jeżeli byśmy to razem złączyli, to proszę Państwa sześćdziesiąt dziewięć procent obszaru województwa śląskiego, podkreślę to, sześćdziesiąt dziewięć procent obszaru województwa śląskiego to są właśnie tereny wiejskie. Dlatego myślę, proszę Państwa, nikogo nie dziwi chyba, że już dzisiaj po raz szesnasty odbędzie się Forum Sołtysów właśnie o godzinie dziesiątej w Urzędzie Marszałkowskim, dlatego że województwo śląskie, podkreślę to jeszcze raz, stoi terenami wiejskimi. Ponad dwadzieścia trzy procent mieszkańców mieszka właśnie na terenach wiejskich.
I podobno jest ich na terenach wiejskich coraz więcej, tych mieszkańców.
Tak, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, że jeżeli miasta się wyludniają, ja nie mówię, mamy nie tylko problem z depopulacją, ale generalnie coraz więcej osób docenia walory wsi i woli mieszkać po prostu na wsi. Jest ciszej, ładniej, spokojniej, bardziej ekologicznie niż w dużych miastach. Także myślę, że wszyscy nasi radiosłuchacze również to obserwują, że od lat jest właśnie taka tendencja, że jeżeli ktoś ma kupić mieszkanie w mieście lub wybudować dom poza miastem, wybiera właśnie tą drugą opcję.
Pani marszałek, powiedzieliśmy, rozpoczyna się forum sołtysów województwa śląskiego i tam właśnie co roku dowiadujemy się, która wieś jest w naszym województwie najpiękniejsza.
Proszę Państwa, tak, dokładnie jest pięć takich kategorii. Najpiękniejsza wieś województwa śląskiego, najpiękniejsza zagroda województwa śląskiego, najlepsze przedsięwzięcie odnowy wsi, najlepsze przedsięwzięcie popularyzujące tradycje, obrzędy i zwyczaje właśnie oraz najlepsza strona internetowa sołectwa. Ja chcę Państwu tylko jeszcze przypomnieć, że właśnie mamy tysiąc siedemdziesiąt sołtysów i nie ukrywam, że też tereny wiejskie bardzo się zmieniają. Zachowują to, co było dla zawsze ważne, istotne dla nich, czyli tradycję, właśnie obrzędowość, popularyzują nadal historię, tradycję i kulturę. Bardzo silne są nadal, proszę Państwa, koła gospodyń wiejskich. Ja nawet miałam wczoraj możliwość uczestniczyć w takim wydarzeniu, gdzie również między innymi nagradzano koła gospodyń wiejskich. I proszę Państwa, to jest niesamowite, jak te panie, a nawet panowie, bo wczoraj też byli panowie, pracują właśnie na tych terenach wiejskich, dbając o historię, tradycję, kulturę, ale co jest jeszcze istotne, po prostu spotykając się. Wydaje mi się, proszę Państwa, nawet wczoraj jedna osoba na tej imprezie powiedziała do mnie, widzi pani, my w mieście to musimy tak czasem trochę sztucznie tych ludzi namawiać, żeby się spotykali ze sobą, żeby rozmawiali, żeby coś wspólnie robili. A proszę, na wsi nie ma żadnego problemu, jest koło gospodyń wiejskich, spotykają się razem yy, i tworzą pewną naprawdę ogromną wartość dodaną, bo oni na tych terenach właśnie dbają o historię, tradycję, kulturę, ale też wiele rzeczy robią po prostu wspólnie.
Ale pani marszałek, ja nie chciałbym, żebyśmy malowali taki obraz właśnie sielankowy, że wszystko jest takie kolorowe, śliczne, ludzie się spotykają, mają czas i tak dalej, bo ta wieś, także w naszym województwie, ma pewne problemy, które już właściwie możemy nazwać e, tradycyjnymi. To znaczy, no oczywiście z żalem, że te problemy nadal są nierozwiązane i to bardzo często są podstawowe rzeczy, jak na przykład, nie wiem, drogi czy wodociągi.
Czy chodniki też, panie redaktorze? Oczywiście, że tak, bo proszę Państwa, czasem nam się wydaje, że to już niemożliwe, żeby w tym dwudziestym pierwszym wieku osoby nie miały kanalizacji na przykład, a tak jest, prawda? Także oczywiście się zgadzam, że szczególnie tereny wiejskie łatwiej takie czynności wykonać w mieście. Na wsi bardzo często, szczególnie w terenach górskich. My mamy dużo w naszym województwie też przecież terenów górskich.
gdzie te domy jednak nie są jeden przy drugim, więc to też jest pewnego rodzaju problem, czy chociażby z kanalizacją, czy z dobrym dojazdem, tak jak pan redaktor powiedział, do swojej posesji, czy z chodnikami. Kiedyś, proszę państwa, też ruch samochodów był zdecydowanie inny, także na przykład była jedna droga, to gdzieś tam wystarczało, mieszkańcy sobie radzili. W tej chwili ten ruch samochodów jest większy, mieszkańcy, bojąc się chociażby o bezpieczeństwo swoich dzieci, chcą, chcą po prostu mieć chodniki. Także oczywiście zgadzam się, jest to problem, ale też nie ukrywam, że jest coraz więcej środków na, przeznaczonych na terenie wiejskie i nieustannie, że tak powiem, staramy się te różnice wyrównywać pomiędzy właśnie wsią, a pomiędzy miastem.
Ale mówimy tutaj o środkach, które są dysponowane jakby z poziomu Warszawy, czyli środkach rządowych na różnego rodzaju programy, przedsięwzięcia, na przykład przywracanie połączeń autobusowych, co dla terenów wiejskich jest niezmiernie ważne. Ale co robimy w ramach naszego regionu jakby ekstra ponad to, co, co robimy specjalnie?
Panie redaktorze, oczywiście są środki, tak jak pan redaktor powiedział, i bardzo dobrze, środki rządowe, chociażby na, na połączenia P K S-owe. Są środki oczywiście europejskie, bardzo duże środki europejskie, ale tak jak też pan redaktor powiedział, poza takimi inicjatywami jak chociażby Forum Sołtysów, po raz pierwszy w tym roku właśnie samorząd województwa śląskiego um, zrealizował taki konkurs Inicjatywa Sołecka. Tam było cztery i pół miliona złotych, proszę państwa. Można było o takie małe granty się ubiegać, ale między innymi ja dam państwu kilka przykładów, o co się ubiegano. Ubiegano się chociażby o renowację placów zabaw, siłowni takich zewnętrznych, o zakup instrumentów muzycznych, chociażby czy dla strażaków właśnie, czy dla koła gospodyń wiejskich, o odnawianie różnego rodzaju na przykład też pomników historycznych, pomników pamięci. Także takie między innymi inicjatywy były z tej, z tej inicjatywy sołeckiej. I ja nie ukrywam, proszę państwa, że już były głosy w tym roku, że w tym roku to było cztery i pół miliona złotych, ale żeby w przyszłym roku, jeżeli nie raz tyle, to chociaż o połowę te środki zwiększyć, dlatego że są, proszę państwa, ogromne, ogromne potrzeby i mieszkańcy wsi chcą o te środki za pośrednictwem właśnie też sołectw wnioskować.
No, my niestety o tej porze dnia, czyli tuż przed rozpoczęciem Forum Sołtysów, nie możemy Państwu powiedzieć, która wieś jest najpiękniejsza, <laughs> przynajmniej za, za ten rok, która wieś zdobyła ten tytuł. Nie możemy też powiedzieć, które na przykład, nie wiem, zwyczaje czy obrzędy zostały nagrodzone czy zauważone przez e, kapitułę czy jurorów tego konkursu, ale tak jakby te, mamy takie przedsięwzięcie wspaniałe, które się nazywa Industriada. Może warto by było wymyślić takie przedsięwzięcie, które by właśnie pokazywało też właśnie te najpiękniejsze wsi, albo ten, ten dorobek, jak się to ładnie mówi, niematerialny, czy te obrzędy, te zwyczaje, żeby po prostu jakoś też tego, kto chce poznać nasz region od innej strony, żeby go też jakoś ukierunkować, powiedzieć mu, dokąd ma pojechać.
Panie redaktorze, dokładnie tak. Ja mam nadzieję, że dzisiaj radiosłuchacze będą słuchać Polskiego Radia Katowice i w trakcie Forum Sołtysów dowiedzą się właśnie, która to jest najpiękniejsza wieś. A ja już dzisiaj powiem, że mamy chociażby szlak bacówek tutaj u nas w Beskidach. Także może warto na przykład szlakiem Bacówek się przejść i, i zobaczyć. Także staramy się jak najbardziej to naszą polską, śląską wieś wspierać i pokazywać. I ostatnie takie zdanie, panie redaktorze, myślę, że też i pan, i ja, i nasi radiosłuchacze bardzo ko- często korzystają chociażby z agroturystyki. I tutaj też taka zachęta do tego, żeby właśnie może w ten sposób poznawać nasze województwo śląskie, które, tak jak powiedziałam, sześćdziesiąt dziewięć procent naszego województwa to tereny wiejskie. To bardzo silnie rozwinięta również właśnie turystyka, szczególnie na tych terenach wiejskich. Także ja Państwa serdecznie zachęcam do tego, żeby może na przyszły urlop wybrać się właśnie do naszego województwa śląskiego, w miejsce, gdzie Państwo jeszcze nie byliście. Może do tej najpiękniejszej wsi, którą dzisiaj poznamy.
Ale może chociaż na weekend, żeby się wybrać gdzieś i zobaczyć, jak wygląda ta rzeczywistość e, poza miastem. Niekoniecznie w Beskidach, bo tam zaglądamy często, ale przecież te piękne wsie są nie tylko na Podbeskidziu.
Ale Beskidy, Jura też bardzo piękna, panie redaktorze. Całe nasze województwo śląskie, naprawdę, ja to mówię z głębokim przekonaniem, jest bardzo piękne i jest atrakcyjne turystycznie. I korzystajmy z tego, proszę Państwa. Ja i wierzę, że jeszcze jesień będzie piękna tego roku.
Że będziemy mogli sobie pozwiedzać to, gdzie albo dawno nie byliśmy, albo niestety w ogóle jeszcze nie byliśmy. A dziś naszym gościem wicemarszałek była, wicemar- była pani wicemarszałek województwa śląskiego Beata Białowąs. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dobrego dnia Państwu życzę.
Radio Katowice. Radio Katowice.